No, co tu jeszcze ważnego powiedzieć? Wskoczyłem w sektor, gdzie ktoś założył właśnie kopalnię i są, jest lotnisko, e, dwa lotniska i jedna linia. No to idziemy powalczyć, pokażę wam, jak właśnie wygląda walka. O, tam jest jeszcze dużo linii, ale chociaż tą linię może pobiję, jak to się mówi. Co jeszcze tu jest ważne? B S G O wprowadza tutaj non-stop co chwilę jakieś zmiany. Na przykład teraz ostatnio do Banshee dali nowe działka dla tych ci, co oglądają ten filmik. I, e, tutaj o, zmieniam amunicję na taką trochę mocniejszą. Ci, co oglądają ten filmik, mm, grali, ci, co grali, a przestali grać, to właśnie Banshee dostało blachę plus, e, działka, takie coś w rodzaju jak kinetyczne, zapomniałem właśnie nazwę, bo jeszcze ich nie używałem, kupiłem je, ale nie używam. Te działka służą właśnie, żeby zniszczyć, e, duże obrażenia robią lotniskom, posterunkom. No, i co to? No w sumie chyba tym rzeczom. O, ten ucieka do swoich. No tam jeszcze jeden, jeszcze jeden. O, z tego wyjdzie duża rzeźnia. No ale zobaczymy, powalczymy, troszkę powalczymy. Ja wierzę w siebie. No może większe niż tam jest. O, niemożliwe. Tak, o, dostałem z rakiety właśnie. Nie wiadomo, czy to było widać. No, B S G O bynajmniej cały czas wprowadza jakieś tam zmiany. Co jeszcze właśnie tu ciekawego powiedzieć? No w sumie zaraz będę kończył z tym filmikiem. Mam nadzieję, że wa-, bardzo się wam podobało. Jeszcze tą tylko małą wojenkę zrobimy. Tu do mnie strzela. A, poleciał do lotniska na ratunek. Tutaj myśliwiec, ale to trzydziesty drugi level to... Mm. Bijemy tą linię. Nie, to włączymy. To wyłączymy. To działko jedno wyłączymy. No, akurat rzuciłem się na dwóch. Troszeczkę tak nie zac-, to nie powinienem zrobić.
Ale uważam, że dam radę. Szybko tego ubiję, później tamtego i będzie super. Mam taką nadzieję. O, może i nie ubiję. Zaraz zobaczymy. Ja jednak dam pole minowe, żeby było ciekawiej. O, ten już od razu padł. Teraz te lotnisko bijemy. Tu mam zasobnik energii, który włączyłem. I się skluczykuję, bo ponieważ lotnisko robi duże obrażenia. Jeszcze do tego myśliwiec jakiś musi mi na ogon wejść. Wyłączę to, bo mam mało, za mało energii. O, jeszcze drugie lotnisko. Tutaj damy radę, damy radę. O, kogoś zabiłem jeszcze niechcąco. O, z dwoma lotniskami to sobie nie dam rady. Jeszcze z liniami. Ale puszczę drugie pole minowe, żeby było ciekawiej. O, te drugie lotnisko przyszło wesprzeć. Oczywiście jeszcze dwa myśliwce, trzecie lotnisko. No niestety, o, o, właśnie nie zdążyłem, zabrakło mi kluczyków, zabili mnie. No dobrze, tak wygląda walka, tak właśnie po zginieniu jeszcze te drugie lotnisko. Tutaj jeszcze właśnie ta linia mnie, o, nie mogę kliknąć na nią. Dobiła mnie. Tak to ładnie wygląda. E, dodali też, e, poszerzyli tą ma-, B S G O poszerzyło tą mapę, dodali kilka nowych map. Już pokazuję, o, nie pokażę teraz. No dobrze, no bynajmniej. Na razie mam nadzieję, że się filmik podobał. Było mi miło, może będzie więcej filmików. Pozdrawiam B S G O i, i, a, i co do B S G O, bardzo bym prosił, żeby tu jakieś działko przeciw myśliwcom, żeby wymyślili tak. O, takie coś bym sobie życzył. A tak, poza tym ocencie sobie tą grę sami. No nic, to narka.